Co jem w ciągu dnia jako dietetyczka? U mnie śniadanie praktycznie zawsze jest na słono i tym razem zrobiłam takiego wrapa z cukinii oraz sera mozzarella. Podałam go z serkiem śmietankowym, jajecznicą z dwóch jajek, szczypiorkiem oraz przyprawami. No i oczywiście obok położyłam też plastry pomidora. Po śniadaniu biorę swoje suplementy, a dziś chciałabym Wam pokazać coś, co testuję od miesiąca. A jest to kolagen od Noyo. Dlaczego wybrałam właśnie Noyo? A dlatego, że skład tego kolagenu zachwyca i widzę bardzo dużą różnicę w zdrowiu moich włosów, skóry i paznokci. Zresztą sami spójrzcie, chyba nie muszę nic więcej mówić. Moje paznokcie i włosy rosną jak szalone, a na skórze pozbyłam się ropnych wyprysków. Kawę piję codziennie, bo aktualnie przy moim trybie życia nie jestem w stanie bez niej funkcjonować. Jest to kawa na podwójnym espresso i na mleku grochowym. Uwielbiam! Drugie śniadanie to taki serniczek z herbatnikami, puddingiem karmelowym, orzeszkami ziemnymi i gorzką czekoladą. Później matcha i tym razem testowałam taką z syropem klonowym i totalnie się zakochałam. Jeśli lubicie karmel i rzeczy karmelowe, to totalnie też musicie przetestować. A obiad to uwaga! Pizza z kalafiora. Ja wiem, jak to brzmi, ale serio jest bardzo smaczna. Na wierzch dałam pieczarki, prosciutto cotto i ser mozzarella. Dajcie znać, czy chcecie przepis, bo chętnie Wam go nagram. No i na kolację na dobicie węglowodanów zrobiłam kanapki z chlebem żytnim oraz pastą z tuńczyka, cebuli czerwonej i koperku. Na wierzch oczywiście pomidor. Jakby było go za mało w ciągu dnia. Było przepysznie.